Witam Was na pierwszej lekcji biologii w tym roku szkolnym.
No.
Wiem, że doszły nowi uczniowie, więc proszę, żeby oni się przedstawili, a starzy też mogą. Od, od, od ostatniej osoby. Ja się nazywam Morgan i, i, no, no, i chodzę do tej szkoły. No, może być. Może być. Ja się, ja się nazywam Spiderka i ja wszystkim to pozdrowienia, żeby wszystkim w tym roku szkolnym dobrze poszło. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ja się nazywam się y, Pipuga i y, witam wszystkich w roku szkolnym. Oj. Dobrze. Ja nazywam się y, Me, y, Mewi i, i witam wszystkich też w roku szkolnym. Ja nazywam się Ola i witam też wszystkich w roku szkolnym. Dobrze, sądzę, że chyba trzech uczniów brakuje, bo klasa była większa, coś o tym nie pamiętam.
No, ale fajnie to jest, no. Będziemy chyba do tej samej klasy chodzić. No chyba tak. Ej, to się przerwa jeszcze nie skończyła? O. Szybko na lekcję! A! A na lekcję. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Dzień dobry.
Co tak późno?
Yy, zagapiliśmy się.
Czemu? A to jest aż dziesięć minut.
Przepraszamy.
Rozumiecie, że to grozi uwagą?
Przepraszamy.
Ale jest dobrze, jest pierwszy dzień, więc...
Yy,
Ale następnym razem już tego nie daruję. A teraz proszę się przedstawić.
yy, ja się nazywam Antek i życzę dobrych ocen i żeby się nikt nie spóźnił tak jak my na lekcję. Yy, ja tego samego co mój brat.
Ale jak ty się nazywasz?
Yy, yy, obłoczek.
Antek? Dobrze, a ty?
Yy, yy, ja chodziłam do tej klasy rok temu. Po prostu się gdzieś spóźniłam. Bo i... Zap... No nie padaj na mnie. No i zapomniałam podręcznika. A my nie mamy podręcznika. Gdzie mam przynajmniej usiąść?
Dobrze. Tutaj, tutaj są wolne miejsca.
Dobrze. To zacznijmy lekcję. Tak, racja. I na tej lekcji.
Po lekcji.
Nareszcie. Do widzenia.
O nie! Ola! To nie twoje?
Um, dzięki.
Ej, Ola, chcesz coś...
Nie, dzięki. O, dzięki. Um, nie ma sprawy.
To chyba przewracanie sobie codziennie, tak. Kurczę, muszę.
No, spoko. <laughs> A tak w ogóle, jak się nazywasz? Ja się... No nie pamiętasz. No tak. A byś chciała, żebyśmy zostali przyjaciółkami?
No.
A spoko.
Kurczę, to nie ma prawych zębów.
A spoko.
Nie tam to nie jest przy dziewczynach.
A spoko, nie ma sprawy.
No dobra, na babskich rzeczach gadają sobie. Yy, cześć. Cześć. Yy,
Siema. Eee.
yy, dobra. Yy, czemu twój worek jest za mną?
Ej.
Yy, nie wiem, mój brat chyba nie postawił.
A masz jakieś rodzeństwo?
Yy, jestem jedynakiem.
Ale masz fajnie. I mam dwie siostry.
O kurczę, masz przerąbany koleś.
Oj, wiem, wiem. Mam naprawdę przerąbane. No ale cóż, trzeba żyć. Rodzeństwo się nie wybiera.
Niestety. Poskarżę się mamie. Pamiętaj, że ja mam telefon.
Zamknij się!
Nie zamknę. Po to mam twarz.
Ej, stary!
Po to mam buzię, żeby gadać ciągle.
E, Co za dziwak. On jest jakiś dziwny, ale w sumie nie ma więcej takich osób jak on.
Mm.
No, no w sumie nie, ale on jest jakiś dziwny, taki psychiczny, ma dwie siostry.
Oj, oj. No chyba ci się wy... ten...
I tak, i w ogóle jest taki jakiś psychiczny. No dobra, to chodźmy może do sklepiku. No spoko.
Ojeju, pieniądze mi się wysypały. Moje pi- twoje pieniądze! Moje pieniądze! Twoje pieniądze!
Co się stało?
Moje pieniądze się wysypały!
Oj, oj Jezu.
Ktoś mi je ukradnie. Wypiję sobie Red Bulla.
Ugh. Znowu.
Mm, dobry Red Bull.
Przepraszam za moją siostrę.
La, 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 la.
Ona jest jakaś dziwna.
Ale fajny Red Bull. Czy zakazany? Uwaga do dziennika. Który numer? Yy, nie wiem. I tak masz uwagę do dziennika. W szkole nie wolno pić Red Bullów, ani nic zakazanego. Do dyrektora w tej chwili. Co?
O, ale ma zarąbany. Co ty powiedziałaś? Nie, nic. Nic nie powiedziałam. No ja myślę.
Ja przepraszam za moją siostrę.
A ty się zamknij.
Ja przepraszam za moją siostrę. A nic, rozumiem. Też ja mam młodsze rodzeństwo, więc...
Ym, y, Ola, możesz wziąć twoje rzecz, sio, rzecz twojej siostry?
Wiesz. O, no dobra. Poczekaj, tylko spakuję te do szafki. A spoko. Okej, schowane.
Myślę, myślę, że masz też na swoje usprawiedliwienie.
No. Ojej, ale dyrektor głośno gada, nie? O, już się boję, co to będzie. No.
Jeszcze jeden taki wybryk i będziesz wyrzucona z tej szkoły. Ale, ale, żadnych ale.
Ło.
W tej chwili.
Ło. Ło.
Oj, chyba musiało być ostro. A co aż tutaj to było słychać? No jasne, a kto tego nie słyszał?
Ej, obłoczek.
No, mm.
Ej, wszystko było słychać.
Ej, idę się pomagać do łazienki.
O kim? A byś chciała do mnie wpaść dzisiaj na noc?
O kurczę, idę dalej.
Będzie taki... Bo mam sama pokój, więc będzie fajnie. <laughs> A mój brat ma z siostrą pokój. <laughs> Straszne.
Juhu! Uwaga, bo dyrektor jedzie! Uwaga, bo dyrektor jedzie!
<laughs>
Dyrektor jedzie! Uwaga!
O fuck. O fuck. <laughs> Przepraszamy, panie e, Minecraft dyrektor.
Dyrektor jedzie!
O fuck. Okej. A w ogóle to skąd on się wytrząsnął z Minecrafta? No w sumie gram w Minecrafta. Ej, ja też, pogramy sobie też na jakimś serwerze, co? No spoko, loko. Masz laptopa? Tak, mam iMac'a. Ło, zazdroszczę ci, a ja mam Asusa.
Dalej, koniu!
Ale też spoko.
Dalej, koniu! Dalej, koniu!
A teraz też znowu dyrektor jeździ.
Dalej, koniu! Dalej, koniu!
Czy ja też z Minecrafta nie wytrzymam?
Yeah!
Co to jest Minecraftem?
A, A rozwaliłem się!
O fuck. Ej, dobrze, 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 że to będziemy mieli już ostatnią lekcję.
A kurczę wolę!
A z kim? Z tą samą panią. A co będzie? Matma. O fuck. Nie lubię matmy, ale w sumie nie jest jakoś taka zła. Tak?
Cicho.
Mam nadzieję. Tak, dyrektorowi coś odwaliłam. Mi to mówisz?
Uwaga, dyrektor jedzie!
O fuck. Nie. E, dobra. To chodźmy już na tą ostatnią lekcję, co? O, zgadzam się z tobą. Ciągle mi ten naszyjnik spada. Na lekcji.
No, właśnie, no. No tak.
Siema, mała.
Kończymy przerwę. No.
E, proszę nie rozmawiać teraz na lekcji matematyki.
No i tutaj.
Teraz będziemy...
No i on taki słodki, no. Mm.
Proszę nie rozmawiać. Dzisiaj będziemy się uczyć o ułamkach dziesiętnych. Znaczy to już się uczyliśmy, ale jak przerabiać to na ułamki zwykłe. E, proszę Ola, je, ile to będzie? dziesięć przecinek dziewięć. E, to będzie dziesięć całych i dziewięć dziesiątych. Bardzo dobrze. Okej. No bardzo dobrze, że dasz źle.
Moje...
Co? Tak, niestety, ale dobrze. I tak jest dobrze. Hi, hi, hi. Dobrze. Obłoczek, ile to jest osiem, osiem drugich?
Proszę pani, mogę iść do toalety?
Nie, masz mi, masz mi, masz mi najpierw odpowiedzieć na to zadanie.
Mm.
Osiem drugich, ile to jest?
Osiem drugich?
Tak.
Yy, osiem przecinek dwa.
No. Ale no, takie, tak jest, tak jest na tablicy, ale jak to powinno być w ułamkach, ułamkach zwykłych?
Yy, yy,
Proszę mi odpowiedzieć.
yy, yy,
Proszę powiedzieć.
yy, nie wiem.
To się równa osiem całych i dwie dziesiąte. Tak powinno być źle. A ty nawet źle nie umiesz odpowiedzieć. Barbie? Tak. Ile to jest dwie, dwie drugie? Znaczy dwie drugie. No, no, no dwie, dwie, no to jest um, dwie całe i jedną i zero tych i zero dziesiątych.
U.
Bardzo źle.
Proszę panią, moja siostra się, się zesiusiała.
Tak.
Pan no, Obłoczek! Tak? Co pani zrobiła? A teraz muszę iść poważną.
Parę lat później.
Tak? Proszę to wytrzeć. O nie! Proszę oddać.
I dobrze.
A ty też, spadaj. Spadajcie wy wszyscy!
O fuck.
Um.
Wytarte.
Do widzenia.
Nie dam napiwku. O ble! Fuck, pani jest w muszli. No. Ym, idziesz do mnie do domu?
Spoko.
Aaaa, to już koniec!
Tak jak widzicie, poprzedni film się jeszcze przesyła.
No. W związku z tym
<laughs> Wika, to będzie nasz najśmieszniejsza seria L P M.